Zadanie piąte. Jak zabezpieczyć roztwory wodne podanych soli, aby roztwory można było przechowywać w laboratorium? Zaczynamy od roztworu azotanu pięć srebra jeden. Sól jest bardzo często stosowana w analizie chemicznej, na przykład do oznaczania zawartości anionów chlorkowych w wodzie pitnej. Jest to sól rozpuszczalna w wodzie, która ulega całkowitej dysocjacji na kation srebra jeden i anion azotanowy pięć. Kation srebra jeden pochodzi od słabego elektrolitu, czyli w roztworze wodnym nie lubi występować w postaci zdysocjowanej. Przechodzi w wodorotlenek srebra, biały, i w roztworze pojawiają się kationy oksoniowe H trzy O plus. Niestety wodorotlenek srebra, biały osad, praktycznie w momencie, gdy powstaje, ulega rozkładowi do brunatnego tlenku srebra A G dwa O i wody. Odczynnik jest drogi, jak się domyślacie, ponieważ zawiera kation metalu szlachetnego. Sporządzając ten roztwór, muszę go zabezpieczyć przed hydrolizą. Wykorzystam regułę przekory Le Chatelier-Browna. Wzrost stężenia kationów wodorowych spowoduje cofnięcie procesu hydrolizy. Aby nie mieszać anionów i innych <clears throat> jonów występujących w roztworze, do zakwaszenia użyję kwasu azotowego pięć. Dzięki temu odczynnik będzie mógł stać na półce dłuższy czas. Przechodzę do drugiego przykładu. Chlorek żelaza dwa. Sól w wodzie bardzo dobrze rozpuszczalna, barwy bladozielonej, pochodzącej od kationów żelaza dwa i w procesie dysocjacji powstają również aniony chlorkowe. Kation żelaza dwa pochodzi od słabego elektrolitu. Będzie w takim razie ulegał procesowi hydrolizy kationowej i będzie powstawał w wyniku tego procesu kation hydrokso żelaza dwa oraz kation oksoniowy H trzy O plus. Podobnie jak poprzednio, muszę cofnąć tę reakcję w kierunku substratu. Zgodnie z regułą przekory zwiększę stężenie kationów oksoniowych. A to oznacza, że przy sporządzaniu roztworu użyję również kilku kropel stężonego kwasu solnego, by zgodnie z regułą przekory cofnąć proces hydrolizy kationowej. Tak sporządzony odczynnik może stać długo na półce. Trzeci przykład.
Siarczan cztery sodu. Sól dobrze w wodzie rozpuszczalna, która dysocjuje z utworzeniem kationów sodu i anionów siarczanowych cztery. Aniony siarczanowe pochodzą od słabego elektrolitu. Nie lubią występować w roztworze w postaci zdysocjowanej. Będą reagować z cząsteczkami wody, wchodząc w reakcję hydrolizy anionowej. W wyniku tej hydrolizy powstaje anion siarczan wodorosiarczanowy cztery i anion O H minus, anion wodorotlenkowy. Podobnie jak poprzednio wykorzystam regułę przekory. Produktem reakcji hydrolizy anionowej jest anion wodorotlenkowy. Muszę zwiększyć jego stężenie, by cofnąć proces hydrolizy anionowej. Aby nie mieszać jonów obecnych w roztworze, użyję wodorotlenku sodu. Tym sposobem widzimy wyraźnie, w jaki sposób możemy, wykorzystując regułę przekory, zabezpieczać substancje albo w tym wypadku jony przed procesami hydrolizy. Czasami, wykorzystując regułę przekory, będziemy cofać proces korozji. Reguła przekory jest niezwykle ważną regułą, która tłumaczy stan równowagi termodynamicznej w reakcjach odwracalnych. Dziękuję i już dzisiaj zapraszam na kolejną serię zadań, które będą poświęcone działaniu buforów oraz pH roztworów buforowych. Dziękuję, do widzenia.